Czym tak w ogóle są barwy wojenne? Barwy wojenne to takie skórki na bronie. Można je wydropić ze skrzynek z barwami wojennymi lub przetradować. Ja osobiście lubię kupować na rynku społeczności bronie z już nałożonymi farbami, bo potrafią być tańsze niż kupno samej farby. Nieraz nawet z festiwajzerem, który sam w sobie też może trochę kosztować. Według mnie nie warto w ciemno otwierać skrzynek, bo jest to jakaś tam forma hazardu. No i nie mamy gwarancji, że trafi nam się akurat ta, która nam się podoba. Lepiej już przetradować taką barwę wojenną lub tak jak ja preferuję, kupić na rynku społeczności, bo jest to swoiste wypożyczenie takiej broni. Czemu? Bo zwykle można ją odsprzedać za podobną cenę, a nieraz nawet zyskiem lub lekką stratą, co i tak jest na naszą korzyść, jeżeli czerpiemy radość z biegania z ładnie wyglądającą bronią. Za barwy ze skrzynek płacimy ceną klucza, która jest wysoka, a barwa, którą wylosujemy, może kosztować grosze na rynku. Może też kosztować więcej niż klucz, no ale to już jest hazard. Skoro już wiemy, czym są barwy wojenne, to pogadajmy o tym, jak je założyć. Jeżeli gracie w T F dwa co najmniej od świątecznego eventu, to najpewniej dostaliście tego typu świąteczną barwę wojenną. <laughs> I ja mam już ich trochę. Wybieramy barwę, którą chcemy użyć. Naciskamy na nią prawym klawiszem myszy i wybieramy Użyj. W menu wyboru wybieramy broń, którą chcielibyśmy ozdobić. Mamy fajny podgląd, jak dana broń by wyglądała z barwą na sobie, więc wiemy, czego się spodziewać. Warto też wiedzieć, że wraz z barwą otrzymujemy broń. Nie musimy mieć danej broni w ekwipunku, żeby ją wymalować. To nie jest tak, że z plecaka zniknie broń i zmieni się na pomalowaną wersję. Wraz z barwą wojenną tak naprawdę dostajemy darmową broń. Ok, załóżmy, że chcę otrzymać pomalowane postępowanie dyscyplinarne dla żołnierza. Wybieram broń i naciskam przycisk nałóż. Tak, w mojej grze nie ma polskich znaków, ale ten przycisk ma na sobie napis nałóż. Potwierdzam nasz wybór przyciskiem OK i mamy piękną broń. Tak wygląda broń w grze. Jeżeli chcecie się jej przyglądnąć, możecie w grze przytrzymać przycisk F. Pamiętajcie, aby przytrzymać ten przycisk odrobinę dłużej, bo samo tapnięcie może nie zadziałać. Zwróćcie również uwagę, w jaki sposób różnią się kolory na danej broni w zależności od tego, jak bardzo jest zużyta ta broń. Przykładowo, jeżeli chodzi o tą skórkę, którą zresztą mam na żołnierzu, ja preferowałam ten stan, dlatego że przyglądnijcie się tej części broni. Widzicie, ona ma taki czerwony kolor. Tutaj z kolei tego koloru jest mniej, a mnie się ten kolor w ogóle nie podobał, dlatego wybrałam taką. Poza tym <laughs> oczywiście ceny również się różnią w zależności od zużycia broni. Mnie się tam taki stan podoba, nawet mam wrażenie, że ma więcej charakteru, przez to, że właśnie jest taki zużyty, ma takie szare elementy. No i to wszystko w tym odcinku. Do następnego!